Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Norbert Paradowski z bloga Lenistwo Kontrolowane, a to jest Szkoła Determinacji, czyli jak zwykle będzie kilka minut, w założeniu pięć, ale może być trochę dłużej, o tym, jak skutecznie realizować swoje postanowienia. I powiem Wam, że jestem wypompowany dziś. Jestem wypompowany, bo miałem za sobą długi, męczący, dłużący się tydzień. Jest, kurczę, jest dwudziesta trzecia dwadzieścia dziewięć i dopiero co skończyłem trening, który trwał około dwóch godzin i był naprawdę, naprawdę ciężki, bo jeszcze zanim go zacząłem, to już miałem ogromną chęć po prostu położyć się spać, obejrzeć coś na Netflixie, albo nie oglądać i po prostu od razu się położyć, albo przeczytać ze dwie, trzy strony czegoś inspirującego i się położyć. Jak widzicie, słyszycie, to położyć się przewija się bardzo mocno. I siedzę sobie teraz w mojej piwnicy, gdzie zazwyczaj ćwiczę. Przyszła mi do głowy taka myśl. Myśl dotycząca niezadowolenia, a właściwie nie tylko niezadowolenia, ale też pewnego balansu emocjonalnego. Bo jeżeli spojrzymy na dzisiejszy świat, to błyskawicznie uświadomimy sobie, że częstokroć mamy do czynienia z takim trendem polegającym na dążeniu do bycia szczęśliwym, na dążeniu do całkowitego akceptowania siebie, na dążeniu do bycia zadowolonym, na dążeniu do bycia usatysfakcjonowanym. A ja wam powiem, że progres i postęp dokonuje się wtedy, kiedy jesteście niezadowoleni, kiedy coś was uwiera, kiedy coś wam bardzo, ale to bardzo przeszkadza. Bo teraz zastanówcie się, kiedy na przykład zmieniacie pracę. Oczywiście może być mnóstwo powodów zmiany pracy, ale zwróćcie uwagę, że często chcemy zmienić pracę na przykład na lepszą, na fajniejszą, na lepiej płatną, wówczas, kiedy ta, którą wykonujemy, nie podoba nam się, kiedy jesteśmy niezadowoleni. Kiedy jesteśmy szczęśliwi, kiedy jesteśmy usatysfakcjonowani, kiedy jesteśmy całkowicie emocjonalnie zaspokojeni, to nie chce nam się dążyć. Nie chce nam się ruszyć tyłka. To oczywiście jest pewne uproszczenie i bardzo mocno redukujący rzeczywistość schemat myślenia. Natomiast owa niechęć, owe niezadowolenie bardzo, bardzo często mogą być doskonałym motorem napędowym do waszego działania. Ja na przykład dzisiaj, kiedy byłem taki padnięty i kiedy nie do końca miałem chęć na to, żeby jeszcze poćwiczyć i jeszcze nagrać ten podcast na przykład, bo dzisiaj w planie miałem w ogóle nagranie tego podcastu, uświadomiłem sobie, że choć łatwa droga, choć przyjemna droga, choć satysfakcjonująca droga to jest odpoczynek i totalny wieczorny relaks, to jednak jeżeli to zrobię, to będę niezadowolony. A chcę uniknąć niezadowolenia, także zdecydowałem, iż zrobię trening, bo nie chcę być niezadowolony, bo byłbym niezadowolony, gdybym go nie zrobił, bo to jest coś, co mnie uwiera. I to niezadowolenie może być doskonałym motorem i motywatorem do działania. Kiedy cofnę się w czasie o kilka dobrych lat, gdy jeszcze ważyłem ponad sto dwadzieścia kilogramów, zanim schudłem pięćdziesiąt kilogramów, zanim zacząłem ćwiczyć, zanim zacząłem wyrabiać w sobie odpowiednie nawyki żywieniowe, to moim głównym motorem napędowym wcale nie było to, że czułem się szczęśliwy z tym, jaki jestem. Moim głównym motorem napędowym wcale nie było to, że w pełni akceptowałem siebie takim, jakim jestem. Nie. Byłem koszmarnie niezadowolony z tego, jak wygląda moje zewnętrze. Byłem koszmarnie niezadowolony z tego. I to niezadowolenie stanowiło siłę napędową. Dzisiaj bardzo często mówimy, że musimy kochać, musimy akceptować siebie, musimy o siebie dbać, musimy się pielęgnować, musimy pieścić się mentalnie, emocjonalnie. I oczywiście powinniśmy mieć taki czas, kiedy dbamy o siebie. Powinniśmy mieć taki czas codziennie, co tydzień, raz w miesiącu coś specjalnego, kiedy robimy dla siebie fajne rzeczy. Powinniśmy mieć taki czas, w którym naprawdę, ale to naprawdę będziemy siebie doceniać. Natomiast nie możemy, moim zdaniem, robić tego absolutnie cały czas. Bo jeżeli będziemy cały czas tylko myśleli o sobie, o tym, jak jesteśmy wspaniali, jak bardzo siebie kochamy i uwielbiamy, to to nie będzie dobrym napędem do naszej determinacji. To, co napędza determinację bardzo często, to nie szczęście, spełnienie, dobrostan emocjonalny, czyli te rzeczy, które oferuje psychologia pozytywna, które są przydatne w życiu, o które naprawdę należy dbać w pewnej równowadze z niezadowoleniem. To, co napędza nasze działanie, to właśnie bardzo często jest niezadowolenie, niechęć do jakiegoś aspektu życia, nawet gniew, nawet agresja. Nie agresja rozumiana w taki sposób, że wychodzisz na ulicę i tłuczesz pierwszego napotkanego gościa, ale agresja rozumiana jako intensywne działanie na rzecz rozwiązania jakiegoś problemu, na rzecz pozbycia się danego problemu, ale gniew na to, że taki stan rzeczy jest. Kiedy, wróćmy do tego przykładu, kiedy zmieniamy pracę, to czasami jesteśmy zagniewani, co nie znaczy, że agresywni, ale zagniewani na to, że obecnie na przykład zarabiamy tyle, a moglibyśmy więcej. Albo mamy takie możliwości rozwoju, a moglibyśmy mieć lepsze. I często ten gniew jest dobrym motorem napędowym. To niezadowolenie jest świetnym motorem napędowym. I myślę, że należy nie tylko pielęgnować siebie, ale także pielęgnować swoje niezadowolenie z różnych rzeczy w życiu, które chcemy poprawić. Bo to niezadowolenie oraz ten konstruktywny gniew i konstruktywna agresja polegające na zdecydowanym działaniu, aby to zmienić, mogą być doskonałą, rewelacyjną wręcz siłą napędową do tego, aby działać z determinacją. Z determinacją, czyli nawet wtedy, kiedy ci się nie chce. Na koniec jedna uwaga. Pamiętaj, że nie chodzi tutaj o brak szacunku do siebie, bo można siebie nie akceptować w jakimś aspekcie, ale to w ogóle nie oznacza braku szacunku. Możesz czegoś nie akceptować w sobie, nie akceptować tego, że na przykład brakuje ci pewności siebie w jakimś kontekście życia, bo raczej nigdy nie jest tak, że pewności siebie wszędzie komuś brakuje, tylko zazwyczaj brakuje jej w jakimś kontekście, na przykład ktoś obawia się występując na zebraniu w pracy. Także możesz chcieć to naprawić i jednocześnie też wcale nie oznacza to braku szacunku do samego siebie. Wręcz przeciwnie, przez to, że szanujemy siebie, to zamiast Robić jakieś bzdurne rzeczy typu niedziałające afirmacje w stylu kocham siebie i jestem pewny siebie, kocham siebie i jestem pewny siebie. Ja bym tak mógł, ja Norbert kocham siebie, ja Norbert jestem pewny siebie. Nie. Po pierwsze, afirmacje nie działają, jest na to mnóstwo badań naukowych, ale po drugie, myślę, że o wiele lepiej poczułbyś się ze sobą, gdybyś zamiast mówić sobie kocham siebie, jestem pewny siebie i mam motywację, zakładając, że takie byłyby twoje deficyty do naprawienia, usiadł, stwierdził, szanuję siebie i właśnie dlatego, że szanuję siebie, to chcę zmienić te aspekty życia, a więc tworzę plan pięć milowych kroków, najważniejszych rzeczy, które mogę i muszę zrobić, żeby to zmienić. I gwarantuję ci, że to da ci progres i zdecydowanie lepiej wpłynie na twoje samopoczucie i obraz siebie niż afirmowanie. Tak więc z tym ciebie zostawiam, z niechęcią, konstruktywnym gniewem, zdecydowanym, agresywnym działaniem na rzecz zmiany, z szacunkiem do siebie, z koncepcją szacunku do siebie, tak aby połączyć te elementy, żeby razem generowały determinację do zmiany i determinacji. Determinacji Tobie życzę. Życzę też sobie determinacji. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Cię. Cześć.